Hej, cześć, to ja Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z recenzji unboxingów klocków LEGO. Dzisiaj na tapet powraca nasza stara seria, czyli Retro Kloce, bo która naprawdę rzadko się pojawia, czyli w sumie recenzowanie zestawów, które są starsze minimum te pięć lat wstecz. I dzisiaj na tapet w sumie widzieliście, widzicie tytuł, widzicie miniaturkę, wiecie, jaki zestaw będzie się pokazywany, więc cóż. Najpierw może otwórzmy pudełko, w sensie ten karton, a czy tam pudełko to jest bardziej, w którym znajduje się nasz zestaw. E, użyjemy do tego długopisa. Tak, jakże długopis dobrze się sprawdzi. I dobra. Mm, Okej, dobra, jest, jest. Jeszcze tutaj. I zaraz po otwarciu. O. Dobra, wszystko jest w miarę. E, dostaliśmy chusteczki. Czemu by nie? Uch. Dobra. I... Hmm. Dobra. Jest i nasz set. No i jakże po tym dla Was krótkim cięciu, dla mnie praktycznie pół czy nawet godzinnym cięciu, e, witam Was z powrotem. I tak, zestawem, który dzisiaj będziemy recenzować, jest zestaw o numerze katalogowym osiem tysięcy sześćset trzydzieści, yy, Poszukiwacze Złota. Tak widziałem, że tak się nazywa ten zestaw, chociaż ja bym bardziej powiedział, że to jest pościg za ciężarówką, ze złotem. I tak, jest to zestaw z starej serii, która praktycznie w tym roku by obchodziła piętnaście czy szesnaście lat, serii lego Agents. Jest to zestaw chyba z roku dwa tysiące ósmego, raczej na pewno, raczej dwa tysiące ósmy. Yy, I tak, jest to seria Agents, najpewniej większość z Was jej nie kojarzy. Yy, wyszła ona w, roku, w latach właśnie dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, przez to tak mówię, że chyba właśnie z tego roku, yy, te zestawy pochodziły. I tak, jako iż z reguły do instrukcji nie zaglądamy, ale tutaj po prostu Wam pokażę, jak wygląda po prostu stara instrukcja przy tych starych zestawach. No, kiedyś to inaczej wyglądało.
E, I ta, mm, po ogólnie, po tych etapach budowy tego zestawu, tutaj w sumie, jak widać, mamy dwie, dwie wore, dwa woreczki, raczej powinniśmy mieć. To po tym dostajemy reklamę i spis elementów. Reklamę z zestawów serii LEGO Agents. Tutaj Wam pokażę, jak one mniej więcej wyglądały. Tutaj widzę, że jest jakiś fajny bajer pokroju tego, że dostajemy jakąś kartę agenta i, musi, i możemy sobie to wypełniać. Coś w rodzaju takie podobne dodatki, które nie były legowe, pojawiły się też w serii LEGO Atlantis. Ja tam miałem te takie jakby okulary trzy D, więc widać, że LEGO kiedyś <laughs> więcej troszeczkę serca dawało do tych nielegowych dodatków. I tak poza tym jeszcze mamy tutaj spis zestawów. I tak, zestawami jakie tutaj są, to mamy tutaj taki malutki zestaw pokroju osiem sześć trzy jeden, najmniejszy zestaw i największy zarazem, jakże najwspanialszy, czyli tą mobilną bazę agentów. No co jak co, ale tą bazę agentów bym bardzo chciał. Widziałem jakieś ogłoszenie na O L X czy Allegro. No, około pięciu stówek to by poszło, ale, ale no wciąż mi się wydaje, że to jest jedna z najlepszych ciężarówek. I poza tym jeszcze mamy takie inne zestawy. To bym jeszcze chciał kupić, ten taki zestaw e, na bagnach. Wygląda on fajnie i też zawsze to jakaś część zabudowy. E, poza tym to jeszcze ten tak średnio mi się podoba. W sensie auto ma bardzo fajne i tą bramę, ale trochę mi się nie podoba dodawanie takiej jakby, nie wiem, e, no po prostu wolę kompletny helikopter, a nie takie, że można sobie, że figurka może sobie wyskakiwać. No chyba że okaże się, że to jest jakiś jednak fajniejszy zestaw, no to wtedy bym raczej zmienił zdanie. No i jeszcze tutaj taki fajny inny zestaw z tymi fajnymi rekinami. Więc co, co jak co, ale seria ta jest naprawdę bardzo fajna. Szkoda, że się skończyła i ogólnie LEGO też nie produkuje za bardzo już obecnie jakichś takich autorskich serii z LEGO agentami. Właściwie ogólnie troszeczkę te, e, te serie właśnie oryginalne LEGO zginęły. O, patrzcie, nawet jeszcze były w tych czasach LEGO Bionicle. Pamiętacie? Nie, nie pamiętacie. W sumie też nie pamiętam. E, I tak, jeszcze poza tym dostajemy też reklamę tej takiej ciężarówki e, oldschoolowej. E, I tak, dobra, chyba skończyliśmy omawiać instrukcje i takie pobieżne elementy, więc e, bierzmy się za omawianie zestawu. Więc może zacznijmy najpierw od tej dobrej strony mocy, czyli naszych agentów.
I nasi agenci w tym zestawie zostali wyposażeni w taki oto odrzutowiec, coś ala jakiś bombowiec, jakaś hydra pokroju z Lego, w sensie ten, z Lego, coś pokroju hydry z G T A San Andreas. Więc co jak co, ale naprawdę jest to fajny taki myśliwiec, taki naprawdę serio taki wojskowy. Figurkę na chwilę wyciągnę. I tak, ogólnie to ten zestaw w sumie ma parę funkcji bawialnych. I tak, może zacznijmy najpierw od tego dziobu. Dziób wygląda naprawdę bardzo fajnie, tak ostro, tak agresywnie. Wiecie, wiecie o co chodzi. E, Tutaj pod spodem tak się prezentuje. I tak, posiada te skrzydła. A, i też musiał wam, musiałbym wam o czymś powiedzieć, gdyż zauważyłem, że w tym zestawie praktycznie większość rzeczy nie ma naklejek. Tutaj co prawda jest naklejka, tutaj jest, ale to naprawdę bardzo, chyba tylko trzy naklejki w tym zestawie zostały. A tak z reguły to by cały byłby oklejony. Więc nie wiem, czy to jest na plus, czy na minus. Raczej na minus i pokazuje to, że te na naklejki za bardzo dobre nie są. I tak, tutaj ma też tak jakby, nie wiem, dla mnie to są działka po boku, jakieś, nie wiem, coś takie piu, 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 itp. Oczywiście myśliwiec bardzo ładnie się obkręca, jeżeli tak będziemy go tak trzymać. Z tyłu ma coś pokroju silnika odrzutowego, więc jest to naprawdę fajne. I też poza tym dostajemy też funkcję bawialną, czyli takie oto wyrzutnie. I są to oczywiście bardzo stare wyrzutnie, które nie wiem jak się nazywały, ale były dosyć popularne w serii też Lego Bionicle. Tak, znowu nawiązuję do Bionicle i wiem też, że w jednym zestawie Lego Ninjago one były. Nie się strzelały chyba, o, tak, po prostu trzeba było o, to przekręcić. I wtedy to one strzelały. Więc no jest to bądź co bądź jedna z pierwszych takich funkcji bawialnych, które potem zastąpiły na przykład ten, które potem ewoluowały w stud shootery i te działka na sprężynkę, chociaż w sumie te też są tak jakby na sprężynkę. Poza tym też w samym samolocie mamy kokpit dla naszego pilota. No, kokpit jest wyjątkowo biedny, znaczy byłby biedny, gdyby nie to, że nie mamy tutaj naklejki. I z tyłu też mamy jakąś dziwną dziurę, która nie wiem, czy aby na pewno jest dobrze zagospodarowana, czy też nie, ale no możemy po prostu wrzucić naszego minifiga i może sobie pilotować naszym myśliwcem. I przy okazji możemy też założyć taką oto yy, szybkę, która pierwszy, którą pierwszy raz na oczy nawet widzę. Nie przypominam sobie, żeby było wcześniej takie szybki wykorzystywane w Lego, więc no co jak co, ale również miłe zaskoczenie.
Teraz przechodzimy do tej złej strony mocy, czyli do naszych złodupców, którzy ukradli złoto. I tak, jest to ogólnie też, jakby to powiedzieć, są to złoczyńcy, którzy pracują dla tak zwanego doktora Inferno i zarazem dla jego syndykatu zła. Tak, naprawdę <laughs> dosyć grubo. E, I cóż, oczywiście teraz powinna być tutaj wielka czacha z ogniem, której niestety zbytnio nie pokażę, bo wiadomo, brak naklejek i tak dalej. Ale za to Wam pokażę to, że na tych tutaj ich uniformach znajduje się właśnie to ich logo. O, tutaj. To jest w sumie logo tych złodupców. I tak, e, może zacznijmy od samego pojazdu, który jest w sumie takim jakby pick-upem. Znaczy nie, to jest raczej pick-up. To jest pick-up terenowy. Dość Ameryczka i te sprawy. Mm, dobra, figurkę po prostu chcę wyciągnąć. O, można i tak. E, I tak. Mm, sam e, pick-up prezentuje się mniej więcej tak. Odczepię tą jego przyczepkę. E, pick-up prezentuje się tak. Jest on bardzo ładnie e, wydetal, wydetal, no ładnie zrobiony w każdym razie. Mm, I tak, posiada oczywiście koła na zawieszeniu. Niestety, znaczy w sensie no, e, są one na takim podniesieniu, ale niestety się tak nie wieszają. Wiecie, o co chodzi, coś pokroju Monster, Monster Trucka i tak dalej. E, Przód, bardzo ładne światełka, e, te grille i ogólnie. Tutaj mamy jedną z takich jakby funkcji zabawowych, bo jeżeli otworzymy tą jego maskę, to po pokazuje nam się takie coś, które chyba ma imitować jakieś tutaj działko, więc naprawdę bardzo fajny detal, czy coś w tym rodzaju. E, dalej właśnie mamy sam, e, samą kabinę kierowcy. Oczywiście jest niestety dosyć wyko wykonana biednie i tutaj bym to jakoś fajnie zagospodarował. Nawet, do, <laughs> nawet mogliby dodać taki jakiś, nie wiem, monitorek pokroju tego, że jak się tam kontaktują z tym doktorem Inferno i wiadomo, o co chodzi. E, ma też tutaj lusterka. E, początkowo myślałem, że został mi dołożony dodatkowy element w postaci tej łopaty, ale nie, łopata też znajduje się w samym zestawie, e, więc też jest fajnie. I oczywiście też z tyłu mamy właśnie działko, w sensie ten, miejsce dla strzelca. I tak, do, oczywiście o broniach pójdziemy później, przy, ten, przejdziemy później, ale tak, zamiast na przykład zamontować jakiś konkretny karabin czy coś, wie, wiecie o co chodzi, jak często bywa w tych zestawach, że mamy jakieś działko obrotowe, to tutaj mamy siłę ludzką i normalnie strzelec sobie może strzelać właśnie do ludzi. <laughs> W obecnych czasach takie coś w zestawach Lego by raczej nie przeszło. Raczej by nie przeszło. I też dostajemy przyczepkę do tego pick-upa i też jest tak na podniesieniu, więc też może by, też wygląda fajnie. I tak, to co nasi, to co agenci za nimi gonią, to jest oto to, to złoto.
które może właśnie wypaść, a przynajmniej tak mam tutaj wrażenie, że ta, tak, może wypaść i przez to heist, heist się nie udał. Co jak co, ale sama seria LEGO Agents, jak i ten zestaw były naprawdę fajne i szkoda, że w obecnych czasach LEGO nie wydaje jakichś swoich własnych autorskich serii, e, oczywiście w znacznej, e, znacznej zwiększonej ilości, bo praktycznie obecnie <laughs> LEGO sprowadza się do e, kilku autorskich serii typu e, LEGO City Creator, czyli które są najbardziej sprawdzone, e, no i jeszcze Ninjago i poza tym to jeszcze jedna na trzy lata seria, która jak się e, nie sprawdza, to ten boom znika z sklepów, a jak się sprawdza, to w sumie tylko na kilka lat. E, no i jeszcze duża, ale to duża ilość licencjonowanych zestawów, e, które zdecydowanie przekraczają e, ilość tych właśnie autorskich. No i jestem ten. No i trochę szkoda, że nie ma właśnie tego typu serii w obecnych czasach, chociaż wiadomo, ta seria powstawała <laughs> jeszcze w latach dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym, przez co mówię, że jest nieco, że tak to powiem, bardziej taka młodzieżowa, wiecie, taki jakiś, nie wiem, e, kiczowata, czy coś w tym rodzaju. No, tak jak lata dwutysięczne, <laughs> jak ten, jak początek lat dwutysięcznych itp. E, znaczy ona nie jest z początku lat dwutysięcznych, tylko bardziej późnych dwutysięcznych. Co nie zmienia faktu, że iż jest to bądź co bądź fajna seria i szkoda, że właśnie LEGO obecnie nie robi właśnie więcej tego typu jakby młodzieżowych zestawów itp. No tylko bardziej mm, idą na tym, co e, jest już sprawdzone. Jednak negatywne zdanie odstawiamy na bok i przejdźmy do omawiania minifigurek i zaczniemy sobie od figurki, jedynej figurki dobrej postaci w tym zestawie, czyli chyba Fuse'a, on się nazywał Fuse. I tak, jest to jeden właśnie z głównych agentów e, naszej serii i także agencji, e, która właśnie ściga właśnie diabolicznego doktora Inferno. I tak, jest on wyposażony właśnie e, w taki oto kombinezon z jego nadrukiem Agents. I tak, jeszcze, taka ciekawostka, jest on jeszcze rudy, tylko że jego włosów tutaj nie dostajemy w tym zestawie, tylko sam hełm, znaczy kask. I tak, jego figurka jest wyposażona, jeszcze jego główka jest wyposażona właśnie w taką krótkofalówkę i okulary. I jest też, co ciekawe, wyposażona w podwójną twarzyczkę, czyli taką przerażoną mordkę. Zawsze fajnie, zawsze tak mnie szokuje, jeżeli w tych starych zestawach LEGO są podwójne twarzyczki, ale mi tam się wydaje, że jest to całkiem spoko. No, figurka niczemu sobie, powiem tyle.
Teraz przejdziemy do e, jednej z głównych złych postaci w całej tej serii, czyli do Gold Tootha, czyli gościa, który ma złoty pistolet, złoty ząb i powinien mieć jeszcze złote włosy, tylko że e, tutaj za bardzo chyba się nadruk tych włosów starł, tak mi się wydaje. Znaczy on albo po prostu e, ten, ten ktoś, kto mi sprzedawał właśnie ten zestaw, to albo po prostu dał mi zwyczajną e, fryzurkę na Rutkowskiego, e, ten, bez tej, bez tych złotych elementów. E, no tylko po prostu dał mi zwykłą brązową, e, brązowe włosy, albo po prostu ten nadruk się starł i mi się wydaje, że on się bardziej chyba starł, bo e, im bardziej się temu przyglądam, na filmie tego nie widać zbytnio, ale widać, że chyba tutaj było właśnie takie złote włosy, tylko one się po prostu po czasie starły. Też poza tym on ma też jakby, <laughs> nie wiem, kolczyk przy brwiach i tak dalej, więc całkiem ciekawie. Poza tym też posiada taki fajny kombinezon, w które byli wyposażeni praktycznie wszyscy źli pomagierzy doktora Inferno. Znaczy nie wszyscy, ale znaczna część tych takich jakby pobocznych złoczyńców była właśnie w takie tego typu stroje wyposażona. No i też poza tym dostajemy też bezosobowego henchmana, który właśnie ma tego typu gnaty wyposażone, które są chyba maszynowe. I też on, on ogólnie też posiada taką samą główkę, którą mieli więźniowie z serii Lego City, więc widać, że jest to kolejne jakby, nie wiem, czy nawiązanie, czy tam recykling, no w każdym razie widać, że <laughs> no bardziej recykling to jest. No też posiada ten taki jakby fajny czepek, który e, lubię akurat w Lego. Znaczy często dostaję go tylko rabusie, ale też dostaję go właśnie jacyś, nie wiem, marynarze czy coś w tym rodzaju. No i to, co mi się podoba właśnie w tej serii, to to, że normalnie w świecie Lego dawało normalne pistolety tym figurkom, a nie jakieś, nie wiem, sto cztery czy coś inne, jakieś, nie wiem, poboczne krótkofalówki, kajdanki i tak dalej. No więc widać, że ta seria po prostu miała takie jakby, je, nazwijmy to, jaja pokazywać nieco bardziej e, ten młodzieżowe, czy tam, no takie bardziej rzeczy, które bardziej pasowały pod plus dwanaście i tak dalej, więc bądź co bądź, ale jest to na plus według mnie. I podsumowując, na ile oceniam ten zestaw? dziesięć na dziesięć. Nie ma co. Akurat w młodości marzyłem o posiadaniu jakiegoś zestawu z tej serii i obecnie się to sprawdza, więc jestem bardzo zadowolony i bardzo się cieszę z posiadanego zestawu. Czy, czy kupię jeszcze coś z LEGO Agents? Raczej tak, znaczy jeszcze najpewniej nie zdobędę tej całej mobilnej bazy agentów, ale jakieś pomniejsze zestawy, na przykład właśnie ten na bagnach, czy tam inny jetpack, czy na przykład jeden z lepszych zestawów, czyli mech doktora Inferno. Na pewno raczej zdobędę albo kupię, jeżeli będzie jakaś okazja. Więc cóż, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo, cześć i siemanko.